W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zbudować spektrometr, czyli urządzenie do analizy widma promieniowania świetlnego. Do budowy tego urządzenia będziemy potrzebować dosłownie to, co widać na ekranie, czyli płytę C D, kawałek folii aluminiowej, rolka po papierze toaletowym bądź ręczniku kuchennym i nożyk do papieru. Zaczynamy od wycięcia niewielkiego okienka na końcu rolki za pomocą nożyka do papieru. Następnie z drugiej strony nakładamy folię aluminiową. Folia aluminiowa powinna nam stworzyć dosyć szczelną pokrywę, tak żeby światło nie przenikało przez tą folię do środka. Następnie nożykiem równolegle do okienka, które przed chwilą wycięliśmy, wykonujemy na środku niewielkie nacięcie, tak żeby powstała dosyć wąska szczelina. Ostatnim elementem naszego spektrometru jest płyta C D, która będzie ekranem, na którym będziemy oglądać widmo światła, które wpada przez tą szczelinę do środka naszego urządzenia. Płytę przekładamy na dno tuby i przez to okienko, kierując spektrometr w źródło światła, obserwujemy widmo. I tak jak w tym momencie widać, widzimy tutaj taki pasek, który pokazuje wszystkie kolory tęczy, ponieważ kieruję spektrometr w stronę okna, gdzie widzimy światło pochodzące ze słońca. Wykorzystując nasz spektrometr, możemy go skierować na różne źródła światła i zaobserwować różnice pomiędzy otrzymanymi widmami. Może to być na przykład ekran komputera, lampa jarzeniowa, zwykła dioda L E D czy na przykład lampa neonowa. Jeśli uda Wam się zaobserwować coś ciekawego i nietypowego za pomocą tego spektrometru, to dajcie znać i podzielcie się tym w komentarzach pod tym filmem.